Takim skromnym upominkiem, czyli tutaj podziękowaniu za wywalczony w bohaterski sposób tutaj srebrny medal Mistrzostw Polski, Mistrzostw Europy U-15 w zapasach kobiet. Także tutaj chcieliśmy bardzo Nikoli serdecznie pogratulować. Podziękować jej za ten start, za te emocje niezapomniane. Chcemy, żeby się dalej rozwijała. No i żeby w kolejnych latach jak gdyby nie spoczęła na laurach, zaangażowała się jeszcze bardziej, żeby walczyć zarówno w grupie młodzieżowców, jak i seniorów. I tutaj mamy taki bukiecik tutaj od wszystkich trenerów. Zapraszam po kolei.
To idę pierwszy. Gratulacje. Proszę bardzo.
Także jeszcze raz Ci gratuluję bardzo. I tutaj korzystając z okazji, ponieważ Nikola miała przyznane stypendium i stypendium to zostało ufundowane przez firmę Mega i SMB Eugeniusz Kaczyński w wysokości 1200 zł, ponieważ nagroda była na 6 miesięcy po 100 zł za zdobycie medalu na Mistrzostwach Polski razy 2, czyli 1200 zł. Dużo, niedużo. Myślę, że Ci się na waciki przyda.